Siema. Dzisiaj sobie zagramy. Sonic Dash. Dziękuję za 5 subskrypcji. Jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj pobiegniemy. Trochę. Wiecie, co mam na myśli. Okej. 10 żetonów. Pierwszy puzzle. Auć. Że się nie bolało aż tak mocno. Nie straciłem ringów. To fajnie. Magnes! Kolejny żeton. Kolejny puzzle. Kolejny żeton. Graj dalej. Film dzisiaj będzie trwać 10 minut. 10 minut ciągłego biegu. <laughs> O! O mało włos bym nie spadł.
You're history!
Pokonam cię, Eggman.
I'll be seeing you. What? I'm not giving up yet.
I to. I to na koniec.
Why, you'll pay for this!
O szlak. No dobra. O nie. Cholera. Już, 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 już. O szlak. No trudno. Obiecałem, że 10 minut, więc jeszcze mniej więcej 6 minut. I kim tu nie graliśmy? Tailsem. Lepsze boosta. Jej. Jeszcze dwa levele w górę i mam to. No, concept Y.
No. Dobra. O. 20 minut, ura. Uderzam. To jest głupia reklama. Głupia reklama XD. Nie, nie mówcie, że mam. Nie, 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 nie.
Jeszcze raz dziękuję za 5 subskrypcji. To jeszcze tylko parę sekund. Jedziemy. Hurra! Okej, minęło 10 minut. To przenosimy się na plażę. I lądujemy. Cóż, czas mija szybko. Tak samo jak życie. Miło było. To na razie, widzimy się w następnym odcinku.